Siemano pajęczaki. Z tej strony Pajęcze Sekrety i witam Was w odcinku wstępnym. Chciałbym na samym początku może pokazać Wam moje potwory. Oto moja Chromatopelma cyaneopubescens, która
Dość.
w końcu po jakimś miesiącu czekania obróciła się na plecy i linieje. Prawdopodobnie w przyszłym odcinku będziemy przekładać bestię do tego jakże idealnego rozmiarowo pudełka. Tak, wiem, że będzie za duże, ale nie mam mniejszego.
Hello, darkness, my old friend.
A oto przedstawiciel gatunku Brachypelma boehmei, która wylinieje prawdopodobnie jak mnie będą do trumny chować.
Dość.
No jestem początkującym hodowcą, więc kolekcja jest dość yy, mała. Mam tu też karaczany, jakieś pensety, psikacz, no i tak naprawdę to tyle się ma.